Te wnęki no, dają do zastanowienia się nad tym, po co, w jakim celu to one zostały zrobione. Zamek miał połączenie z kościołem. W czasach, kiedy w Bełżycach kościół był we władaniu Kalwinów, jak również zamek był też w rękach Kalwinów. Niektórzy mówią, że Bełżyce miały połączenie podziemne z wieżą ariańską w Wojciechowie. Fakt jest taki, a nie inny, że na pewno tutaj pan Jacek i ja to widzieliśmy naocznie, miejsca w Bełżycach, które wskazywałyby, że pod parkiem są jakieś tunele, jakieś korytarze. No, zostało to zasypane, nikt w latach 60. nie kusił się na zbadanie. Jest napisane w internecie, możeście czytali o tym zamku, że od czasu do czasu księżycowe noce, około północy, jak się dobrze człowiek wsłucha, to słyszy tutaj w piwnicach jakieś takie jęki, głosy, szuranie i być może są to jęki ludzi, którzy tutaj zginęli. Być może jest to płacz dzieci, które były mordowane przez kozaków. Być może są to jęki ludzi więzionych w tych piwnicach.